No nie wiem, no siedzą w domu, no to.
Dzisiaj około godziny 7 rano policjanci Wydziału Kryminalnego Mieleckiej Komendy weszli do jednego z mieszkań przy ulicy Konopnickiej 3. W trakcie przeszukania w mieszkaniu tym policjanci odnaleźli kilkadziesiąt sztuk granatów ręcznych, granatów moździerzowych, amunicji pistoletowej, jak również innej amunicji większego i mniejszego kalibru. Aktualnie niewybuchy te zostały zabezpieczone, materiały wybuchowe zostały zabezpieczone przez saperów, będą odwiezione na poligon, gdzie zostaną zdetonowane. 32-letni mieszkaniec Mielca aktualnie został zatrzymany, jest przesłuchiwany, z jego udziałem toczą się czynności procesowe, które mają wykazać, skąd mężczyzna posiadał te materiały wybuchowe, jak również co zamierzał z nimi zrobić.
Takie coś nie powinno się dziać. To świadczy o rodzicach, jak wychowali dzieci.
Pani się przestraszyła?
Ostro, okropnie. Jestem przestraszona. To jest niemożliwe, co się dzieje teraz.
Zdążyła pani coś zabrać z mieszkania?
Dowody tylko. Aby dokumentacja była jakoś i tyle. O i zakupy, co mam. I ubranie jakieś grubsze, żeby ubrać, żeby nie siedzieć, nie marznąć, ale ciepło jest. To jest niemożliwe, co się dzieje. A zwłaszcza tu w tym rejonie.
Pani znała tego człowieka?
Nie znam.